Czyli to nie była ich główna flota. Rozumiem. Ha.
Go ahead.
It appears the Jedi have discovered our operation. There's little time to waste. Prepare for a Republic attack.
Greetings, Viceroy. Pain only fuels my hate.
Dobra, to na trójeczkę.
My hate makes me powerful.
To na trójeczkę.
Sith will always triumph over Jedi.
To na dwójeczkę. A cała flota...
The cannons reset to a full
Alert command.
Oni już
Enemy troops at our position.
charge.
nadciągają.
I despise Jedi. Look upon me and tremble.
Mają te myśliwce z Naboo w ogóle.
Pain sustains me.
Dobra, zniszczmy tych, którzy się tutaj wcisnęli za głęboko trochę.
Pain only fuels my hate.
Dobra.
My hate makes me powerful.
Wow, no to wygląda nie za dobrze. Focus Fire dajemy w Aklamatora na razie.
Fire on my
Sith will always triumph over Jedi.
O ja, Venator. Się trochę wrąbałeś, Grievous, powiem ci. No ale nic. Jak tylko rozwalimy to małe dziadostwo, skupiamy się na Venatorze. Ognia. Do wszystkiego, co tam macie w silniki.
Look upon me and tremble. Pain sustains me.
Django, gdzie ty jesteś? Dawaj tutaj, w największy tłum się ładuj.
Greetings, Viceroy.
Dobra, myślę, że jesteśmy w stanie to generalnie zrobić. Mimo że Grievous się tak fatalnie tam wpakował. No oni poza tym jednym Venatorem nie mają jakoś strasznie dużo.
Pain only fuels my hate.
O, pięknie, pięknie, dobrze rzucona bomba. A ten jeden Venator z całą pewnością nie wystarczy.
And it smells good.
No nie, nie, to jest zdecydowanie prostsze starcie niż myślałem.
My hate makes me powerful. Sith will always triumph over Jedi.
Tak. No i po sprawie tak naprawdę.
Destroy.
Po sprawie. Ja jestem bez strat w tym momencie. Nawet jedna fregata, <clears throat> znaczy myśliwce, ale myśliwce to wiadomo. Nikt się tym nie przejmuje. Za bardzo. Tam jeszcze mamy aklamatora jednego. Dobra, no. O, patrzcie, w ogóle tu jest dużo, dużo różnych jednostek porozrzucanych po całej mapie. Ale to głównie myśliwce, więc w sumie chyba nie ma się czym przejmować. Ten aklamator, patrzcie, jaki on jest zaorany. Nie wiem,
Look upon me and tremble.
jakim cudem
How hate it took
on tak się jakby daleko znalazł od nas taki zniszczony. Ale cóż.
sustains me.
No i po sprawie. Koniec. Tu jeszcze jedna korweta. No, oni już próbują uciekać. Oj, patrzcie, sporo tego pouciekało. No ale straty dostali ogromne, więc wydaje mi się, że to może być nawet już powoli koniec. Spokojnie mogę chyba w tym momencie lecieć na Sullust i zagrać to automatycznie.
We only have one parsec to go.
Dobra, Nadganri zginął i dwie fregaty. Aha, ja przegrałem to. Pff, dobra, nieważne. Czyli jednak nie mogę tego <laughs> automatycznie zagrać.
Construction complete.
Dobrze, Grievous żyje. Trzeba było grać ręcznie. No tak. Luz, na spokojnie. Za chwilę odbudujemy naszą flotę. Tutaj widzę, że jakiś jeden dreadnought się pojawił. No na Botawaj dalej trzymamy te okręty. Ich jest tam sporo. Teoretycznie można by tą flotę podzielić. Ale w sumie dlaczego? Niech tam sobie siedzą. Dobra, przyspieszamy.
Frigate reporting.
Fregata gotowa. Mamy trochę małe przychody jak na ilość planet, które zajęliśmy. No im zostały tylko 4. My mamy z 10, 12. No więcej niż 10 na pewno. 12, 15 nawet bym powiedział. Dobra, robimy kolejny niszczyciel.
Constructing unit.
No Sullust na farcie tutaj się oparł w ofensywie.
Destroyer reporting.
Kolejny niszczyciel gotowy. No i nic, rozwijamy tutaj stację na kolejny poziom.
Beginning construction.
Przerzucimy tu flotę. I idziemy na ten Sullust.
Battle imminent.
Jeszcze raz automatycznie? Nie, no zagramy chyba ręcznie. Żeby się nie wpakować znowu. A tu może być jakaś duża stacja po prostu i dlatego. I siłą rzeczy mamy duży garnizon i wiadomo, nie? Wiadomo jak jest.
Enemy forces approaching from point 68.
Już nadciągają? No mają ogromną stację.
It is time for my message to be delivered to the Republic. Don't fail me.
Pain only fuels my hate. Excellent.
Dobra, myśliwce.
My hate makes me powerful.
Bombowce, no i reszta floty oczywiście. A właściwie trzon floty można powiedzieć, nie reszta, bo to reszta tak brzmi trochę
Enemy
Sith will always triumph over Jedi.
niezbyt poważnie. Dobra, sfokusujemy chyba najpierw stację, bo tutaj niewiele więcej będziemy mieli do roboty.
Spies, Jedi.
Nie wiem, jak ten automat to przegrał.
Look upon me and tremble.
No ale to tak to jest z tymi automatami, że one sobie lubią poprzegrywać czasami niektóre starcie, które są stuprocentowo pewne.
Take out the shield.
Ja to nawet na przyspieszeniu, kurczę, zagram, a co? Trzeba pilnować, żeby te myśliwce się tutaj nie rozpanoszyły za bardzo.
Really?
Nie, dobra, przesadzam z tym przyspieszeniem może.
Destroy the shield.
Greetings.
Dobra, bombowce też do dzieła, nie?
Pain only fuels my hate.
Fire on my command.
Wszystko odpalone.
Take out the shield.
My hate makes me powerful.
Patrz, jak to wybuchnie teraz. A nie, nie zadało dużych strat, ciekawe.
Sith will always triumph over Jedi.
Bombowce żyją, myśliwce powinny sobie poradzić. No i tu nie ma nawet za dużego garnizonu. No coś takiego przyleciało. Co to jest w ogóle? Jak to się nazywa? Arquitens? Nie wiem, jak to przeczytać. Venator, co?
Take out the enemy.
Ej.
Attack the enemy.
Fire on my command.
Destroy the enemy.
Skąd on się tu wziął?
I still can't seem to hit anything.
No to mnie zaskoczył, powiem szczerze. Nie spodziewałem się czegoś takiego w garnizonie.
Area.
Dobra, tu aklamator widzę, więc no wymieńmy się ogniem z nim.
Destroy the torpedo
Patrzcie, jak ta salwa zrobiła, jakie ona zadała obrażenia. Trench już się zaczyna kręcić.
Unusual.
Dobra, włączymy kamerkę, bo ja rzadko... Okej. No tak. Średnio udana. A Venator już zaraz za chwilę zniszczymy tego Venatora i nawet nie zobaczymy jakiegoś fajnego ujęcia na niego. Okej, to jest Trench. Jednak Venatory, moim zdaniem, jedne z najładniejszych okrętów, jeżeli chodzi o uniwersum Gwiezdnych Wojen. Najładniejszych oczywiście. Nie najpotężniejszych, bo oczywiście one zostały wycofane ze służby jeszcze przed Nową Nadzieją. Chyba właśnie, bo to jest znaczy teoretycznie w filmie oczywiście Venatorów nie widzieliśmy, nie? O, coś tutaj widzę, że wybucha. Mam nadzieję, że to nie był Trench, nie.
We need to add some pressure.
Kolejny Venator, co? Dobra, zniszczmy stację, zniszczmy stację.
Fire on my command.
Pain sustains me.
Czy my tu mamy Grievousa w ogóle? Ja nie widzę, czy on zginął?
What is the status?
Foolish Republic scum!
Dobra, zniszczmy tą cholerną stację.
What can they be planning?
Lost our hangar, sir.
Fire!
No nic dziwnego, że automat to przegrał, powiem szczerze.
We have earned this.
To jest trudniejsze niż myślałem.
Yes.
Prepare to fire! All cannon!
Dawać, dawać, dawać.
Pain only
Activate the shield.
Niszczyć stację.
fuels my hate.
Recycle the shields.
We've lost our shield generator.
Patrzcie, ile oni mają myśliwców, nie?
My hate makes me powerful.
The
Jeszcze jedna bateria. Nie, dobra, dwie, trzy.
charge.
Dawaj, Trench, dawaj.
Aye, aye.
Zróbcie to, zróbcie to.
Fire!
Dobra, po stacji, świetnie.
I am Admiral
No i teraz za Venatora się zabieramy, ale jesteśmy przetrzebieni koszmarnie. Zostały mi dwa duże okręty liniowe tak naprawdę.
And it smells good.
Sith will always triumph over Jedi.
The enemy will soon return.
Dobra, silniki zniszczone, więc już się nie wycofa.
This is unusual.
Ale myśliwcy jak mi przetrzebili w ogóle.
Fire a spread of lasers! Lock us onto that ship's magnetic signature.
Kurczę, no. Ostra walka, naprawdę. Nieźle. Trench na szczęście nie jest mocno obity. On jest naprawdę cholernie mocny.
We need to add some pressure.
Możemy sfokusować, odpalić torpedy.
Fire on my... Fire all forward cannons!
Dobra, dobra, no powinniśmy sobie z nim poradzić.
Look upon me and tremble!
Myśliwcy ostatecznie też sobie jakoś tam dają radę.
What is the status?
Yes, sir.
What can they be planning?
No ale straty mamy duże. Właśnie, no a propos Nowej Nadziei i Venatorów, to wcale nie powiedziane, że jeszcze jakieś krążowniki czy niszczyciele, bo ja nie wiem, czy to jest w końcu krążownik czy niszczyciel. Chyba krążownik jednak. Nie mogę go namierzyć w tym momencie. Że jakieś tam funkcjonowały jeszcze na służbie. Nie jest to wykluczone ostatecznie. Dobra, no poradziliśmy sobie, ale patrzcie, ile oni mają myśliwców porozsiewanych po całym systemie.
Recycle the shields!
Very clever. Pain only fuels my hate.
Let the cannons
Jeszcze aklamator gdzieś się jakiś pojawił.
My hate makes me powerful.
No nieziemsko trudna bitwa.
Good.
I am Admiral Trench.
Firing.
I smell fear.
Sith will always triumph
And it smells
Aż jak podłączę drugi monitor, to chyba sobie odpalę tą kreskówkę.
over.
O kurczę.
soon return.
Destroyer.
Ależ straty.
Is unusual.
Tą kreskówkę z Wojny Klonów.
Arm tracking torpedoes.
Yes.
No i stracę tego niszczyciela. Naprawdę, patrzcie, jaki ostrzał w niego wchodzi.
We need to add some pressure.
Jeszcze bombowce cały czas go cisną. Dobra, panowie, zestrzelić to, zestrzelić to dziadostwo.
Very good.
Destroyer.
Fajnie byłoby zachować ten niszczyciel jednak.
Is the status?
Dobrze, dobrze.
What can they be planning?
Look upon me and tremble!
Yes.
Dobra, wycofajmy go, wycofajmy go.
Going
Trench sam sobie powinien poradzić.
Learned something. Fire! Fire on my command.
Torpedy. I zamiecione, dobra.
Recycle the shields.
Przyspieszamy. Nie, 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 wycofamy. Dobra, dobra, dobra.
Pain sustains me.
Pięknie. Ależ to była nieziemsko ciężka bitwa. Grievous tak, on zginął ostatecznie. I tutaj tak naprawdę wszystko to była piątopoziomowa stacja. Czyli jednak był piąty poziom, tylko najwyraźniej na większości planet jest niedostępny. Tylko Trench żyje w tym momencie, więc ja się boję tam robić inwazję lądową, naprawdę.
Invasion commencing.
No właśnie.
Unit destroyed.
No, przegrałem. Trudno. Trudno. Najważniejsze, że na Sullust zniszczyliśmy tą cholerną stację kosmiczną.
Construction complete.
Musimy przyspieszyć. No ładnie, ładnie. To było strasznie bolesne.
Building under construction.
Tutaj teoretycznie na Naboo możemy uderzyć, tylko po prostu no jakby na lądzie niczego. Naboo przypuszczam, nie na Naboo, tylko na Rodię. Naboo przypuszczam właśnie, że będzie miało spory garnizon. Chociaż teoretycznie w powietrzu oni nigdy nie mieli jakoś tam dużo jednostek.
Construction complete.
Dobra, zbudujemy to do droidów.
Constructing. Unit in production.
Roger, roger. Roger, roger.
Constructing unit.
Droids reporting.
Constructing unit.
Battle droids reporting.
Vehicle in production.
Roger, roger.
Constructing unit.
Droids reporting.
Unit in production.
Dobra, robimy jednostki lądowe na razie.
Unit in production.
Battle droids reporting.
Training soldiers.
O kurde.
Jedi better watch out. Roger, roger.
Dobra, musimy zrobić coś powietrznego jeszcze i pomóc tutaj Trenchowi. On w pojedynku 1 na 1 z tym gościem. Nie wiem, kto to jest w ogóle. Republic Fleet. W pojedynku przypuszczam, żeby wygrał.
Constructing unit.
Ale wolę nie ryzykować.
Destroyer reporting.
Tactical battle imminent.
Dobra, zacznijmy, zagrajmy. O, to może być ciekawe starcie. Na pewno nie ma tam żadnej stacji kosmicznej. Mamy dwa niszczyciele. Przy czym... Nie, trzy. O, okej. Czyli ten jeden przeżył w porządku. W porządku.
Destroyer standing by.
Po drugiej stronie jest tylko i wyłącznie...
Now is the time for us to strike the Republic where they least expect.
Kto? Kto to jest?
Roger, right away.
Aura standing by.
What? I'm waiting. I'm here. What have you got for me?
Dobra.
Let the cannons reset to a full charge.
Okej.
Foolish Republic scum!
I'm getting patient. What do you need? I'm on the way.
I am Admiral Trench.
Dobra, ognia. Myślę, że mamy tutaj na tyle dużą przewagę, że powinniśmy to ugrać, ale nigdy nie wiadomo.
Fire on my command.
Are you going to keep wasting time?
I smell
Patrzcie, jakie on ma tarcze wytrzymałe, nie? Cały czas dostaje focus fire i to się dalej trzyma.
Moving to position.
Yes, sir.
Cofajmy ten niszczyciel.
Destroyer standing by.
the enemy will soon return.
Mam obite turbolasery jedne.
Is unusual.
On co by tam nie wymyślił, to nie jest chyba w stanie tego wytrzymać.
We need to add some charge.
Już silniki ma rozwalone, więc w sumie spory sukces.
Fire on my command. What is the summons?
Ciśniemy, ciśniemy. Po tarczach, żeby mu się nic tam nie zregenerowało przypadkiem.
Activate the shields.
Is there a target?
What can they be
Dobra.
Ready.
planning?
Ma jakiś beam w ogóle. Nie no, świetnie te Venatory wyglądają. Konstrukcja jest genialna.
We have earned something. Fire!
Over.
Recycle the shields. Let the cannons reset to a full charge.
Dobra, mamy to. Tutaj jeszcze odpalimy dodatkową siłę ognia.
Generator destroyed.
No i co by się nie działo, naprawdę, cudów nie ma.
Fire on my command.
Czy niby są, ale nie dzisiaj.
I smell fear.
You have a job for me?
And it smells good.
O, żeby tylko nie zwiał.
The enemy will soon return.
Oby nie zwiał, oby nie zwiał.
Fire lasers!
Dobra, nie zwiał, świetnie.
This is unusual.
Fuh, jakby zdołał uciec, to już by było nieprzyjemnie. Bo on się chyba automatycznie regeneruje na full HP, więc no byłoby nieprzyjemnie po prostu, tak jak mówię. Dobra. Okej, lecą siły lądowe. No i próbujemy.
Invasion commencing.
Udało się. To w ogóle był Anakin, Mace Windu. Kurczę no.
System control achieved.
Dobra, Sullust jest nasz.
Beginning construction.
Został Tibrin. No i jeszcze dwie planety, Rodia i Naboo. Na zakończenie naszej przygody.
Tactical battle imminent.
Okej.
Unit destroyed.
A, on na planecie się pojawił. O to spore straty zadał, powiem szczerze.
Sith will always triumph over Jedi.
Construction complete.
Nie zostało mi tutaj prawie nic. Te droidy możemy dać na ziemię. A Asajj Ventress też niech będzie na ziemi. Dobra, tutaj zaczniemy sobie rekrutować w takim razie jakieś droidy. Mining Facility. A to? Confederacy.
Wszystkie repulsorowe jednostki są strasznie spowolnione.
Building under construction.
Ciekawe, bo my chyba nie mamy żadnych Nie, mamy czołgi repulsorowe.
Constructing unit. Vehicle in production.
Droids reporting.
Ciężka fabryka. Zobaczymy, co nam da ciężka fabryka.
Beginning construction.
Roger, roger.
No i chyba uderzymy na tego Tibrina.
Tactical battle imminent.
O, wow.
I want to be upgraded to a G-series.
Unit in production.
Chyba przegrałem, ale to nic.
Beginning construction.
To nic.
Have you seen the new droid?
Construction complete.
To nic, nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku.
Construction complete.
Dobra. Tutaj gdzieś tam się robi fabryka, tylko nie pamiętam gdzie. Okej, no możemy spokojnie kolejny poziom stacji tutaj zrobić.
Building under construction. Constructing.
A, ja wiem, czy to jest potrzebne, nie ma sensu chyba.
Building cancelled.
O! To sporo dostaliśmy ciekawych rzeczy. NRN 99 Droid Tank i tutaj mamy ten Hailfire.
Vehicle in production. Construction complete.
Zrobimy go. Airwing.
Unit in production.
Ciekawe. No tutaj zdecydowanie bardziej rozbudowane są te naziemne struktury, wydaje mi się.
Constructing unit.
To są chyba jednostki w ogóle, mimo że to budujemy... A nie, to też... No.
Unit in production.
To są jednostki.
Vehicle in production. Unit in production.
Ciekawa sprawa.
I need servicing.
Constructing.